Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Genshinka na kanale. Poniedziałek, poniedziałek, witam was wszystkich. Ja to nagrywam tak naprawdę pierwszego czerwca, tak mnie wzięło dzisiaj, więc niech leci. Mamy reset miesiąca, czyli reset miesiąca, reset sklepu comiesięczny do zdobycia Barbara i Kaja. O, uuu, to ciekawe. Ale to nie to konto, żeby o tym rozmyślać, ponieważ jak wiadomo, darmowe wishe to jest po to, co się pierwszego dnia miesiąca zazwyczaj do Genshina przychodzi. A jeśli chodzi o wishe, to mam tu trzydzieści trzy. Szkoda, że tak mało. To dobra, to ja mam pomysł, wiecie, żeby tutaj nie, nie świrować. To ja zrobię tak, ponieważ dzisiaj chciałbym puścić trochę wishy, poza takim zwykłym odcinkiem, to połowa niech tego odcinka co najmniej będzie próbą zdobycia Wanderera, tak dokładnie, już was tutaj nie trzymam <laughs> dalej w niepewności. Chciałbym go na tym koncie mieć, na mainie wiem, że nie mam sił go budować po prostu i go, po prostu chciałem go posiadać, sobie czasem nim pograć, ale nie jakoś, nie jakoś super go do, do, dokakrzyć do przechodzenia, do przechodzenia abysów czy tych podobnych rzeczy. Także czterdzieści wishy. Wishowanie zaraz po C sześć linii, także tutaj P T będzie niskie, jak się nie mylę, no dokładnie. siedem na P T, także no w połowie P T bym go musiał dostać. Wiele więcej nie mam, nie udało mi się zdobyć, bo szczerze w ogóle zapomniałem, że on w tej fazie banerowej będzie, nie? Jakoś tak mi po prostu to przeleciało. E, także zobaczę, jak to pójdzie. No, z tego co widzę, w ogóle fajnie złapać byłoby nawet i Faruzan, jeżeli nie Wanderera, także wszystkie Faruzan mile widziane. No i niestety chyba nie będzie. Leila. Leila to nie jest postać, której szukałem. I ogólnie na tym koncie kminie, co tu dalej robić, jeśli chodzi o postaci. Nie wiem jeszcze, nie zdecydowałem się, czy będę chciał jakąś starą postać na C sześć, czy może już powoli na jakieś nowe C sześć zbierać, być może. Bo jak wiecie, na tym koncie mam C sześć Liniego, mam C trzy Ganyu, więc może Ganyu. Może Kazuha C sześć, bo też mam C trzy. Ale haj, tam myślę, że raczej nie. No i już tutaj trzydzieści siedem na P T. Ajajaj. Nie chciałem tego widzieć. No i połowa P T, może jakieś szczęście, jakieś coś pod odcinek, pod content, Hoyo? Hoyo nie lubi robić mi pod content, no. Hoyo mi nie lubi contentu dawać, żebym mógł sobie miniaturkę walnąć jakąś taką zdrową. trzysta tych punktów, no dobra. Do golda dobić? To bogatemu zabroni, nie? Zawsze mogę jeszcze przegrać pięćdziesiąt pięćdziesiąt w sumie. <laughs> Jeśli o to chodzi. Ile tych Beidou? W sensie w ogóle ktoś tam w komentarzu, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, niestety nie pamiętam niku, bardzo chciał Beidou. Ja bardzo bym chciał Faruzan na przykład. <laughs> Także konflikt interesów. No i konflikt z gacha systemem oczywiście, klasik myślę. Ej, jeszcze nie było Faruzan, nie? Czy... Pozdrawiam Arin w ogóle, ten, ten sam problem chyba. I złota też nie ma?
Bra! Ale że oni tak wyciskają, to, to nie miło aż. Kupię cztery. Wyciskanie. Już pokażcie mi te pięćdziesiąt pięćdziesiąt ekran, no. Dajcie mnie to. O. Faruzan. Nie. pięćdziesiąt pięćdziesiąt ekran? Nie? No to była trójka, plus wydałem trzydzieści i trzydzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Ej, jestem na siedemdziesiąt jeden P T, nie? O! siedemdziesiąt jeden. Bardzo ładnie. I?
You want me to introduce myself? I've gone by many names and titles during my journey. Although each one is more eminent than any ordinary mortal could imagine, they're all just water under the bridge to me now. Call me whatever you like. Go ahead. Let me see what you can come up with. Don't disappoint me.
Okej. Witam. Czyli jednak będę miał fajną miniaturkę i fajny motyw odcinka jednak dzisiaj. <laughs> E, dobra. Inwestycja się zwróciła. Można by to tak nazwać. Ile tam? A, Star Glitter. Dobra, dawaj mi nowy ten. Nowy. Let's go. Co ja mogę do niego grać? Nie wiem.
This had better be important.
Dobra, no to teraz ulepszanie Skaramusza. Czy planowany? Tak dwa na dziesięć planowany, nie jakoś super planowany, ale też no nie będę narzekał. Po prostu chciałem pięćdziesiąt pięćdziesiąt rozegrać jakoś sensownie. O wow, konstelacja do D w ogóle. Dobrze, to wypada zbudować Faruzan, pomimo wiem, że mam ją, pomimo tego, że wiem, że mam ją na C zero i nie jest aż tak dobrze bufująca, jak byłaby na innych konstelacjach, ale to wiecie. Nie można mieć wszystkiego, jak widzieliście, siedemdziesiąt na P T i niestety nic z tego nie wynikło, jeśli chodzi o jakiekolwiek dodatki. Takie dodatki. Faruzan. Bo na P T miałem w ogóle siedem, czyli niskie, czyli prawie większość w ogóle zyskałem. Także tutaj lipa. Niestety. Ach, i ta spokojna muzyka z Liu w, Liu w tle. O nie! Te grzybarze. Na Hidą pozbieram. A ty się nie baw kulkami mocy, bo to nieładnie tak przy wszystkich. Że nie wiem czemu. Tak po prostu powiedziałem. Wow, na kogoś to zbierałem? Pewno nie na Wanderera. E, spoko. Że mam? Uspokój się. Zabawne. <laughs> Zabawne. Dobra, jeszcze dyszka standardowa wleci, myślę. Nie mam Kaweja zaskan... Co to jest? Lejla? Lejla zaskandowana jest. Aha. Gorou?
Sa Sayu? Jeden Kenki niby. Dobra, go na jednego Kenkiego. Odcinek z ulepszenia postaci. <laughs> Let's go. Ej, w ogóle Abyss się zresetował. O, ty to... W sumie? Źle zagrałem, że wydałem te, te Star... Ja to Star Glittery czy Primo. W sumie co za różnica, jak i tak to na później zostawiam. Not gonna lie. Także teraz będę kminił co dalej. E, uzupełniłem kolekcję Wanderera, także tego się troszeczkę nie spodziewałem, liczyłem na jakąś potężną Chichi. Jak mam być szczery. Także e, miło się zaskoczyć niż, e, niż się zawieść, zdecydowanie. Na tym Hoyo systemie.
A round of applause!
O, ale mały damage. Wow, a duży ty masz range do bicia w takim razie.
Now disappear!
Dobra. To było szybkie, jak to z C sześć linii bywa. Ej, no i gra mnie oszukała. <laughs> Nie! Miały być trzy! Dobra, nie robi się tak, okej, gro? Co Faruzan potrzebuje? A, tego ziutka. Dobra.
I'm fine.
Mam na co reziny wydawać, nie? W sensie jak coś innego niż farmienie tych samych artefaktów cały czas. A właśnie, jeszcze film z artefaktów wleci. A film... Właśnie, właśnie, bo patrzcie co mam. A, jeszcze nie mam. A, bo ja to mogę mieć, w sensie. Patrzcie co mam. W sensie mam, bo... bo tort. O. Także wielki grind artefaktów się też szykuje. Być może będę to grindował na streamie. Także zapraszam obserwowa- na obserwowanie wiadomości na Twitchu bądź na Discordzie, ponieważ takie rzeczy jak grindowanie sto fragile resinów na pewno się pokaże.
As one with wind and cloud.
Dobra. Teraz szybka walka.
Step right up.
No, bardzo szybka ogólnie. Bardzo szybka. Jest plus dwa. I jest... Wow, a z crit damage'em. To nieźle. To nieźle, dobra. I ogólnie będę musiał powoli zacząć chyba robić questy, jeśli chodzi o Archon questy. E, zawitać będę musiał do Sumeru, a dlaczego mówię, że będę musiał? Przydałoby się z tego powodu, że kończę reputację w Sumeru, zrobić reputację w Fontaine, żeby móc potem zacząć na spokojnie już robić Natlan, w sensie, żeby nie być aż o dwa regiony do tyłu, nie? Bo to z altkontami to różnie bywa, nie? Jeśli o to chodzi i ze mną. O, widzicie? Dziewiątkę mam tutaj, a, a widać dziewiątkę, no. Także mam tu dziewiątkę, także już powoli by się przydało. Jakby ktoś pytał, po co biorę te questy, to biorę je po to, żeby mieć... Biorę je po to, żeby mieć od razu daily odhaczone i reputację, czyli dwa w jednym. Daily mam sobie na Mondstadt, nie, nie robię tutaj achievement daily na tym koncie. Jeszcze mnie aż tak nie odkleiło. No i dobra. Niedawno tej muzyki nie słyszałem, zresztą na... Już na mucie gram niestety.
W nowych regionach gram z muzyką zazwyczaj. Że ciekawe.
Let's get this show on the road.
Odpoczynek od wszystkiego. Deszcz zaczął padać, czyli będzie vaporizik? Będzie vaporizik. Dobra, zadanie zrobione. No a teraz jeszcze też jest fajnie, że te Archon Questy dają daily teoretycznie, jak się tam przejdzie daną, dany fragment, także spoko. Jeśli o to chodzi, bo można robić Archon Questa, iść do przodu ze story i przy okazji można...
The weather's clearing up. I wonder if there's someone up there performing magic too.
Można robić jeszcze przy okazji od razu daily, nie? Także miło. Ej, dobra, tak dopiero do mnie dochodzi, że Wanderera mam właśnie na koncie i trochę kminię, co z tym fantem zrobić. No na pewno jest to dodatkowa postać do grania tak na, na odcinkach, być może. Zobaczę jeszcze, jak mi pójdzie budowanie go. Oczywiście posiadać postać nie wystarczy, trzeba jeszcze jakkolwiek zbudować.
Now disappear!
No i na pewno brak konstelacji na Faruzan tu nie pomaga i nie wiem, czy w ogóle... Znaczy nie wiem, czy jest sens budować Faruzan, jeżeli ona jest T zero. Także jeżeli ktoś się zna, jest mi w stanie z tym pomóc, to czekam na opinię, czy jest... Może ja pokażę, co mam, o. Z książek to myślę, że klasycznie Witsif, jeśli o to chodzi, jeśli chodzi o broń. To tego tutaj nie mam. No i to tyle, nie? Z Kazuhą raczej go grać nie będę, z Shenhe raczej też nie. Taki chyba Classic Team trochę by wychodziło, nie? Pod tym względem cienko. A, Freminet na C sześć. A to niech będzie C jeden. Teraz będę miał okazję, żeby sobie pokminić,
And voila! A round of applause!
jak to budować. No przede wszystkim, bo mówię, fajnie, że mogę teraz resiny w coś inwestować nowego, a niekoniecznie farmić tę samą domenę. I dobra, bo jestem tutaj, nie? I pokażę wam przy okazji skrzynki, jakie tu są, bo chyba sobie dobiję tym daily po prostu. O! Bez questa nie można tego zinteraktować? A, to dlatego to tu stoi. Dobra, to nieważne, nie pokażę wam. Nie mam questów zrobionych. A to beka ogólnie. Tak to jest, jak drugie konto jest do tyłu, trochę bardziej niż powinno być.
Teamwork is
Nie no, ale naprawdę, nadrabianie World Questów to... Jest szansa, że to się nigdy nie zabiorę, nie?
Now disappear!
Albo musiałaby wyjść jakaś giga postać, którą będę chciał mieć na mainie i będę chciał mieć C sześć na alcie, powiedzmy. O, to wtedy myślę, że za World Questy się wezmę bardziej. Myślę, że to jest tak, jakbym przewidywał to. O nie, bo ja zbieram co innego. Na kogo ja teraz zbieram? Ej, bo mi odkleiło, to jest ta Faruzan. Ale odklejka. Ale odklejka. Za dużo do wyboru. Dobra, niech będzie, że Faruzan dzisiaj po, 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 poulepszam. <laughs> Dobra, okej, okay, trzy gwiazdki dla Faruzan. A Wanderer gdzie jest w ogóle? On wyżej jest chyba, nie? Jo, już za Tighnarem. I ten... A nie, tych grzybów potrzebujesz, to pal gumę w ogóle.
Dobra, ale w bosika już zrobię, bo ponieważ będę miał i tak jeszcze resina yy, z Teapota, to sobie Faruzan ulepszę. No i tak to leci w tym Genshinie, nie? Kminić będę musiał tymi postaciami. Mam nadzieję, że jakaś fajna postać szczerze wyleci, bo no chciałbym mieć jakieś jeszcze solidne C sześć. No i ewentualnie jeszcze jest taka przekmina, żebym ja chciał Liniego mieć R pięć, nie? Ale to może jak już jakbym był w takiej sytuacji, że nie mam na kogo się zdecydować, a jest rerun Liniego i ja potrzebuję już nabić sobie na przykład Stardusta, bo mi się Stardust skończył na Wishy comiesięczne, no to wtedy R jeden Liniego bym inwestował, nie? Ale też musi być jakaś fajna broń, myślę, bo bez fajnej broni, no to nie, nie ma też szans. Bo jakby wishowanie po jedną broń z dwóch, to jest zawsze kiepski pomysł.
And voila!
O ty!
Let's get this show on the road.
Nie padł bez boosta. A to nie fajnie, powinien paść od razu. Czapka słaba i tego trzy. What? Ale to mi, ale hojnie mi to dało. Ale co z tego, jak nie mam grzyba? Dobra, i Faruzan. A, Faruzan nie ma kaktusa. Dobra. Wszystko rozsypa w rozsypce. Ej, bo już mam dwadzieścia minut na nagraniu, a nie wiem, ile z tego jestem w stanie wyciąć, a ile z tego zostawię. <laughs> Także... E, być może będzie to długi odcinek z wishowaniem na początku, czyli wiecie, jak będzie słupek oglądania był? Będzie spadek, wzrost wishowana złoto, spadek i spowolny opad. Chyba jestem za mało interesującym twórcą, niestety. Smutne. Ej, ale czy Corsair może mi a działać dzisiaj? Dziękuję. Chyba jestem za mało interesującym twórcą, ale mówię, rzuciłbym to na daily trochę, ponieważ no, Genshin nie jest prosty do robienia daily, a ja daily... I tak ja robię siedem dni, nie? W sensie jakbym robił siedem dni Genshina, to odcinki o nazwie Nie wiem co robić to byłyby cztery razy w tygodniu chyba, nie? I w ogóle tu jest... Y... Mm, u, u. Dobra, i jeszcze jedno, o, akurat obok siebie. Marana to była, o, już pamiętam. Marana, czyli dostanę z tego skrzynkę i dostanę tego kulusa, który tam jest. No i boss tak zwany. Elite opponent bardziej niż boss.
Step right up. Yeah!
O, sterowanie mają włączone, to dobrze. Sobie od razu podejdę po kulusa, to jest pół daily i całe daily.
Guess this'll go into my
Całe jedno daily. A i daily zrobione, resiny powydawane, postać z baneru zdobyta, kompletny odcinek, proszę państwa. Kompletny odcinek. Nie da, nie da się zrobić bardziej kompletnego odcinka z Genshin Impact niż ten. To jest pure gameplay po prostu. Zdobądź postać, grinduj na nią itemy, zrób tam weekly, zrób tam daily. Kompletny odcinek, nie? Nie ma bardziej, możliwości bardziej kompletnego odcinka, żeby zrobić. Jeden minut, a ja nie chcę jeden minut, bo ja chcę Faruzan ulepszyć. Przy okazji kaktusy muszę jeszcze zebrać. Dobra, tepnę się tu, kaktusy zbiorę zaraz przy okazji. A także jeszcze na koniec baneru, jak ja to wrzucam wam na YouTube'a, to w sumie jest, czekaj, trzy dni, czyli w drugiego jest dwa dni, pierwszego, tfu, trzeciego jest jeden dzień ileś godzin i drugiego jest ileś godzin tylko. Czyli dzień przed końcem baneru wam to wrzucam, o. To jeszcze macie szansę na zdobycie.
Wanderera bądź Madame Faruzan. Chciałbym zdobyć Faruzan teraz na C sześć, ale to będzie ciężkie zagadnienie, niestety. Dobra, no i cyk zebrane. Oczywiście fragile resinę. O, teraz trzy wydropiło. O, to ciekawa gra. Dobra, i kaktusy akurat, kaktusy akurat się łatwo zbiera. W sensie, nie wiem, jakoś ja potrafię już dość szybko i przyjemnie mi się je zbiera, także, także git. Bo kaktusy to o, teleportujesz się dosłownie i już masz. Dwa i jeszcze trzy. Owoce kaktusa, o, dobra, może tak. Bo kaktusów się nie zbiera, także daj mi Madame Faruzan. No i mówię, jestem ciekaw, czy to dobrze, że to robię, czy mogłem, mogłem olać po prostu może. Chociaż nie, no zawsze jakiś support to jest, nie? Może nie, może nie jakoś topowo, nie będzie też, jeśli o to chodzi, dawać tego buffa, ale jakiegoś będzie dawać. No i tym sposobem dozbierałem ten pula i tym ten pulem zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Taki mieszany, mieszana, mieszana, jeśli chodzi o content dzisiaj. Stąd niestety tylko fiolety i postać, której nie mam na mainie, wyleciała mi na alcie. Muszę kończyć ten odcinek. Na razie. Zapraszam was na Discorda, na Twitcha i na razie, hej pa. Cześć!